Siemanko, z tej strony TerraStar, to jest pierwszy odcinek serii Skyblock. Możliwe, że będę to nagrywał z kimś, ale na razie jestem sam. Jestem na serwerze PSP Magistra, którego większość osób zna, Facebookowych zwłaszcza. No i zaczynamy zwykły Skyblock. Zaczniemy od cięcia drewna i mam do was pytanko. Chcecie, żebym zrobił serię z gry przeglądarkowej, która mi się podoba? Napiszcie w komentarzach, bo nie wiem. Zetniemy drzewko. Crafting, zrobimy jakieś patyczki standardowe, to jest dobrze. Nie będziecie widzieli za długo tego Steve'a, bo będę miał premium niedługo i będę miał Steve'a. Więc wiecie. To sobie zetnę to, zniszczę to jedną warstwę. <clears throat> Ktoś kogoś straszy zombiakiem. To będzie taka zwykła seria. Odcinki będą... No, nie wiem, kiedy będę miał nastrój na to, żeby nagrać, to będę nagrywał. Dlatego nie oczekiwujcie stałych terminów. Chyba że będę miał już taką dużą ochotę, że się zarzeknę, że będę w tych dniach nagrywał i koniec. Ale na razie to tutaj. Zrobię moje standardowe źródełko wody. To będzie na tym poziomie zrobione. Wszystko. Tu. Tu. Trzeba wymienić na wioskę. Ciekawe, czy ktoś... Pewnie każdy z Was ogląda Minecraft Stars, ale ciekawe, na jaką drużynę głosujecie. Ja głosuję na drużynę Magistra, bo najbardziej mi się spodobała. Na początek głosowałem na drużynę Multiego, ale nikt z niej nie nagrywał. A u Magistra ciągle widziałem filmy, więc wiecie, sami jak jest. Jakby komuś spodobał się mój kanał, to bardzo dziękuję. I mam nadzieję, że to nie będzie mój kanał jednorazowy, że wrzucę jeden filmik i koniec. Tylko że będę stale nagrywał.
Mam nadzieję, że w ogóle ktoś będzie oglądał moje filmiki. Bo na jednym kanale mi się tak zdarzyło, że miałem 10 widzów i chyba 5 ocen. Nie mniej. Okej. Kopać kobla raczej nie będziemy, więc dobra. To pójdziemy na jakiś warp. Warp. No nie ma dostępu, ale wiem, że jest warp sklep. Co? Dobra, to pójdziemy na spawna. Ten caps lock. Dobra, enchant. Regulamin. C. I powiedzcie, czy chcecie taką serię. Bo jak coś, to bym mógł ją zawsze zmienić na przykład grę przeglądarkową, czego raczej by większość z was nie chciała, bo dużo osób, które znam, lubi Minecrafta. Może była jakaś seria z Lola, nie wiem, ale ostrzegam, strasznie lamię. Dobra. Czy są tu jakieś spawnerki? Dobra. Ile kosztuje spawnerek? 2000. Sorry, 20 tysięcy. Dobra, nie tak źle. Gra ze 100, okej. Przyda mi się te rzeczy. Przydadzą mi się te rzeczy wiedzieć. A ile na stole jest jeden ingot? Serio? Jeden ingot złota za 60? Nie dziwię się, że będę bogaty na tym serwerze, bo mam zamiar zrobić farmę złota. Później żelaza. Więc wiecie. Is return home. Ale w miejscu się spawnuje? Dobra. Nie będę was zanudzał kopaniem kobla. Taki krótki odcineczek wstępny, więc dzięki za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, dajcie łapkę jak chcecie, jeśli wam się podobało. I pamiętajcie, niedługo w następnym odcinku będę miał już premium i skina. Nara!